To tak, siedzimy sobie na ławeczkach tam w tym parku, obok niej, znaczy parku, no. I Ela nagle wyskoczyła z pom- Słucham?
Ogrodów belwederskich, tak? O, ogrodów belwederskich.
Tak, ogrody belwederskie. I Ela wyskoczyła z pomysłem, żeby jej kupić dwa piwa. I to mówię, no dobra, no kupię. I mówię,
Ale czemu tak zaproponowała, że dwa piwa? Co ona nie mogła sama sobie kupić?
e, stwierdziła, że już ją znają na stacji i tam menadżer tam niechętnie do niej podchodzi. Bo powiedziała albo jedno duże, albo dwa małe, nie?
Okej, ale to za jej pieniądze, tak? Czy, za, czy ty miałeś jej postawić?
Tak, tak. E, dała mi piętnaście złotych.
<laughs> O- Odliczone?
E, odliczone.
Jebaniutka, nawet tipa ci nie zostawiła?
E, słucham?
Nawet tipa ci nie zostawiła?
Nawet piwa. E, to idziemy tam, nie? Jesteśmy tam już prawie przy stacji i stwierdziła, że ona zostanie poza kamerą, żeby jej tam nikt gdzieś nie wyłapali, nie?
Okej.
Wchodzę, biorę dwa desperadowskie mojito z lodówki.
No.
Normalnie tam płacę, kupuję, wychodzę, nie? I ona powiedziała, a nie ma tego zwykłego oryginal, bo e, po mojito strasznie się źle kiedyś czułam i mam skazę. No to ja idę na tę stację zobaczyć, czy są, czy mnie wymieni, ale nie było. Więc już te mojito i tak wyjebała.
Ale jej powiedziałeś, że jesteś ten, powiedziałeś jej, że jesteś nieletni, tak?
E, tak, tak. Powiedziałem, że tam za niecały miesiąc mam urodziny i no jeszcze nie mam osiemnastu.
I co ona na to?
I... A, no to czyli masz osiemnaście.
A, no super, no okej.
No. Potem jeszcze nagraliśmy filmik i powiedziała, że osiemnastolatek, taki kolega fan do mnie przyjechał. Tylko nie wiem, czy ten filmik w ogóle będzie wrzucony. Mam nadzieję, że nie.
Ale to ona nagrywała?
Tak, tak, swoim telefonem nagrywała. Takiego mini vloga.
Okej, a i co na tym vlogu było, że co? Że pucowała się, że osiemnastolatek, tak?
Tak, i w ogóle dwa piwka ma, i tak dalej i tak dalej. I ten.
No ale to nie mogła, nie mogła jej kupić tych piwek Monika?
No i no mnie poprosiła, no to wiesz, szkoda było.
Ale Monika... Monika wtedy z wami była?
E, nie, jeszcze jej wtedy nie było.
A, była zajęta, zajęta robienia, robieniem zdjęć z zakrzaka, ta?
Tak, zgadza się.
Okej. No i co? I e, dała ci odliczoną sumę, tak? Poszedłeś i, i co? Ale wypiła przy was te piwo, czy, czy se zostawiła na później?
Znaczy jedno wypiła nie do końca, a z drugim chyba, drugie chyba zostawiła.
O kurwa, gdzie ona piła te piwo?
No w ogrodach belwederskich. Jeszcze jak jakiś sąsiad przychodził, czy ktoś to je chowała za plecami.
Ja. Że jak sąsiad przychodził, kitrała się tym browarem?
Tak, też przy okazji sobie kupiłem, bo to też jest ważne, ale nie najebałem się. Nawet nie, nie byłem stawiony.
Ok. Okej.
I stwierdziła, że no ale czemu ty masz takie słabe tylko cztery procent? Ja mam sześć, patrz, tak w trakcie dnia, jak masz coś do zrobienia, to sobie możesz takie jebnąć, nie? Ja mówię, aha, no okej.
<laughs> że, że jak masz w trakcie dnia, jak masz coś do zrobienia, to możesz sobie jebnąć browarka sześć procent, tak?
Tak, zgadza się.
<laughs> Okej.
No i to w sumie tyle by było z tej historii o, o stacji.